Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam moją gościnię, Olga Wojciechowska, właścicielka marki odzieżowej Wajbu. Dzień dobry.
Cześć Tomku, miło mi się z Tobą ponownie spotkać.
Tak, Wajbu to ostatnio rozmawialiśmy, że to dobra wibracja, ale też V, czyli zwycięstwo, wiktoria.
Tak, pierwsza literka marki Wajbu to jest literka V. W logotypie ona wygląda troszeczkę jak dwa listki powiewające na wietrze, więc bardzo kojarzy się z wolnością, ale również dla mnie osobiście to jest takie zwycięstwo moje własne, wewnętrzne, ponieważ marka odzieżowa to jest moje marzenie.
No właśnie, marka odzieżowa twoje marzenie, ale ty też zwyciężasz w życiu dość mocno, bo wychowujesz samotnie dwoje dzieci, w tym jedno z niepełnosprawnością.
Tak, ja jestem taką trochę fajterką. Ja lubię wyzwania życiowe różne pokonywać i bardzo dobrze się w tym odnajduję. Niemniej jednak trochę mnie to kosztuje <laughs> energii, ale summa summarum później na koniec dnia zawsze siadam z wielką ulgą i myślę sobie, jak to cudownie, że mam takie życie, jakie mam.
To rzućmy okiem w takim razie na twoją stylizację. Ja przyznam ci się, że jak zobaczyłem to foto, to od razu sobie pomyślałem, wow, super, super stylizacja na spotkanie biznesowe w korporacji. A ty do mnie mówisz, że nie.
Nie, ja na tym zdjęciu mam bluzę swojego projektu, którą zdecydowanie uwielbiam, ze względu właśnie na to, że jest prosta, minimalistyczna, bez emblematów, ma jedynie co to ma delikatną fałkę wyszytą, o której wcześniej właśnie wspomniałam, że wygląda jak dwa listki powiewające na wietrze. Natomiast takie stylizacje spokojnie można tak łączyć, aby mogły się odnaleźć w różnych sytuacjach życiowych. Czyli można iść w bluzie w połączeniu z dresami na spacer, albo połączyć ją z białymi jeansami, tak jak tutaj ja mam na zdjęciu, i wyglądać dość elegancko, tak jak ty to uznałeś, aczkolwiek
No właśnie, ja naprawdę bez problemu uważam, że w korporacjach teraz pracuje tak dużo bardzo fajnych, inteligentnych kobiet, które też lubią mieć fajną stylizację i że to niekoniecznie musimy już być w tych uniformach takich, wiesz, typowo oficjalnych, że już to, ja w ogóle mam wrażenie, że to wszystko się jakoś tak ostatnio zaciera, prawda?
zdecydowanie zmienia się. Zaciera się, aczkolwiek wiesz co, ja jeszcze wychodzę z tej korporacyjnej kultury, która niestety, ale musiała zachować pełną formę ubrania, bo ja jestem bankowcem z wykształcenia i tak, ponad 15 lat pracowałam w różnych bankach i u nas to było tak, że tej wolności w sposobie wyrażania siebie poprzez stylizację nie było.
No właśnie. I ty w korporacjach też spędziłaś trochę czasu, prawda?
Między innymi to też był powód, dla którego postanowiłam stworzyć własną markę odzieżową, bo ja po prostu nie lubiłam takich ścisłej formy ubierania się typu biała koszula i do tego marynarka. Bardziej lubiłam gdzieś tam troszeczkę zaszaleć, chociażby przez mały detal i nie ukrywam, czułam, że się troszeczkę wyróżniam, co nie zawsze podobało się moim szefom. Natomiast zawsze chciałam też czuć taką wolność i swobodę w możliwości wyrażania siebie.
No i co, wróciłaś do rodzinnej miejscowości, żeby móc tę markę stworzyć.
Tak, zdecydowanie tak, bo stwierdziłam, że jak mam iść, to idę na całość, podążam za marzeniami. Rodzinna miejscowość dlatego, że tam jest szwalnia, którą od wielu, wielu lat prowadzi mój tata, czyli tak jakby cały proces produkcji odbywa się rodzinnie. Niemniej jednak marka Wajbu jest moją własnością i tylko i wyłącznie moim projektem, a tata mi tylko umożliwia jej prowadzenie.
To znaczy co, to trochę taka rodzinna firma, tak? Że szyjesz u swojego taty.
Tak, szyjemy w szwalni mojego taty.
A to super.
Szwalnia funkcjonuje naprawdę dobre ponad 30 lat. Panie, które tam pracują, pracują w zasadzie od prawie samego początku jej funkcjonowania, w związku z czym naprawdę prowadzimy taki mały, rodzinny biznes, który też tak jakby kładzie nacisk na dobrą jakość wykonania.
To powiedz mi w takim razie, jak wygląda tworzenie twojej marki, jak wygląda tworzenie ubrań. Wpada ci pomysł do głowy i co, siadasz na kartce, zaczynasz rysować?
Zdecydowanie tak. Jak mam pomysł, to najpierw rysuję sobie go na kartce tak, żeby mi się utrwalił w pamięci, lub jeżeli widzę jakąś fajną stylizację, czy w internecie, czy widzę osobę, która idzie na ulicy, staram się zapamiętać mniej więcej, jak to wygląda. I nigdy nie jest tak, że próbuję odtworzyć jeden do jednego. Zawsze jest tak, że próbuję dodać coś od siebie, albo pracuję tak długo nad projektem, żeby później fizycznie dopracować go tak, żeby układał się jak najlepiej i żeby mógł być noszony na różnych sylwetkach. W związku z czym na przykład ta bluza, którą tutaj widzimy na zdjęciu, ona była chyba 3 razy odszywana jako pierwowzór, między innymi właśnie dlatego, że ciągle coś mi się w niej nie podobało i dopracowałam ją tak, że układa się idealnie, nawet jak jest po wielu, wielu praniach.
I co, rysujesz to i później jak to się przekłada na tę szwalnię, że to zaczyna być wyszyte?
Potem kontaktuję się z konstruktorem odzieży. Pomagała mi przy tym moja bardzo dobra koleżanka Ewa. Rysowała mi większość projektów już tak na konstrukcję, a potem odszywałyśmy pierwowzory i tak powstaje pierwszy wzór, a potem później, jak już jest wszystko zaakceptowane i idealne, jest powielane już później na większych ilościach produkcji.
No ale to jest chyba bardzo skomplikowana praca, bo tak, muszą być różne rozmiary, więc trzeba i mniejsze, i większe zrobić. Nie wiem, przychodzisz na szwalnię i patrzysz, jak to się szyje?
Cały proces produkcji nadzoruję ja osobiście, do takiego stopnia, że pani szwaczka, która później już odszywa całą produkcję, przy pierwszych produktach jej się wręcz ręce trzęsły, bo mówiła, że ja stoję i patrzę, żeby każdy szew i każda niteczka była poprowadzona tak, jakbym chciała.
Również przy tworzeniu konstrukcji uczestniczyłam. Uczestniczyłam przy wykrawaniu wszystkich moich produktów, więc tak jakby cały proces znam od podszywki i zdecydowanie wiem, na jakim etapie, gdzie, jak się tworzyło.
A później, jak już jest to gotowe, to co łączyć z czym, żeby to ładnie wyglądało? Ja myślę, że to jest w ogóle clue tego wszystkiego, bo z jednej strony jak mamy oczywiście bardzo ładne ubranie, to super, ale tak jak mówiłaś w naszym poprzednim spotkaniu, że możemy mieć super marki za grube pieniądze, a wyglądać w nich tak sobie.
Zdecydowanie tak. Ja uważam, że klucz do ubierania się i do takiego dobrego wyglądu jest po pierwsze twoja osobowość i po drugie działanie w zgodzie ze sobą, ale też umiejętność noszenia się, czyli tak zwana, dla mnie to jest taka trochę kultura osobista. Jeżeli jesteś osobą, która wie, czego chce i wie, jak chce wyglądać, to też doskonale wiesz, jak masz połączyć te produkty. To wszystko musi być tworzone w sposób wysublimowany, zgodnie z twoim charakterem. Ja na przykład jestem osobą taką stonowaną. Ja lubię kontemplować, lubię medytować, w związku z czym ja jestem taka spokojna, może nie do końca w życiu codziennym spokojna, bo mam też swój charakterek, natomiast ogólnie bardziej lubię być taka stonowana i takie są też moje projekty, bo bardzo mi zależało na tym, żeby one były ponadczasowe, żeby można było je dowolnie łączyć z różnymi rzeczami, tak jak tutaj rozmawialiśmy na początku o przykładzie mojej bluzy. Ty powiedziałeś, że to jest eleganckie ubranie, ja powiedziałam, że to jest bluza sportowa, w związku z czym zobacz, jeden produkt można dowolnie wykorzystywać.
Tak.
Tak samo sukienka, którą dzisiaj mam na sobie, spokojnie możesz w niej pójść na spotkanie biznesowe, ale jak ubierzesz do niej bluzę sportową i adidasy, możesz spokojnie pójść na spacer i czuć się mniej elegancko.
Albo na imprezę do klubu też można na przykład w niej pójść, prawda?
Tak, jak najbardziej. Jeszcze jak ubierzesz jakieś fajne szpile do tego, to zdecydowanie tak. Moje klientki w ogóle jak mi wysyłały zdjęcia i pokazywały mi swoje stylizacje w tej sukience konkretnej, którą mam na sobie, to tak szalały, że ja po prostu byłam w szoku, że można ją w taki sposób stylizować. Najlepsza była koleżanka, która ubrała takie cytrynowe, mega świecące buty i po prostu wyglądała szałowo w niej.
Obłędnie.
Obłędnie, tak, zdecydowanie. Uwielbiam takie pomysły.
To powiedz jeszcze, co możemy u ciebie ubrać i kupić. Czy to są tylko bluzy, czy to są też spodnie, sukienki?
Staram się, aby moja oferta była szeroka i aby zaspokoiła potrzeby każdej kobiety, takiej, która lubi ubrać się bardziej szałowo lub bardziej tak stonowanie jak ja. Natomiast wiadomo, marka dopiero wchodzi w rynek i rozwija się, więc pomału wchodzimy i badamy rynek, jakie są potrzeby i na co czego klientki od naszej marki oczekują. Natomiast są to bluzy, są to t-shirty, są to sukienki.
Ja cenię sobie również i wygodę noszenia i taką swobodę noszenia ubrania, w związku z czym kładę główny nacisk na to, żeby to były produkty wygodne, dzianinowe, żeby można było się czuć w nich swobodnie. Natomiast nie ukrywam też, idziemy w bardziej szlachetne tkaniny, takie jak jedwabie, czy też bardzo dobrej jakości naturalne tkaniny wiskozowe. Natomiast to są produkty, które będą wchodziły i będą się rozwijały, natomiast mamy bardzo szeroką ofertę takich codziennych stylóweczek, także serdecznie zapraszam do siebie.
A gdzie zapraszasz?
Zapraszam na swoje media społecznościowe, na Facebooka, na Instagrama i przede wszystkim na nasz sklep internetowy www.wajbu.pl. Tam spokojnie można znaleźć wszystkie nasze produkty, które aktualnie oferujemy.
To zapraszamy i odsyłamy. Bardzo dziękuję. Olga Wojciechowska, właścicielka marki Wajbu, czyli po prostu dobra wibracja, była moim Państwa gościem.
Serdecznie zapraszam.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo, Tomku.
To jak najwięcej dobrej wibracji, jak najwięcej nowych pomysłów, nowych stylizacji, także takich pozytywnych. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy i również życzę wszystkim naszym słuchaczom też tych pozytywnych i dobrych wibracji.